Cześć moi mili, z tej strony Mateusz. Dzisiaj przychodzę Wam z sześcioma radami, jak uporać się z trądzikiem. Zapraszam serdecznie. Mam nadzieję, że jesteście usiedzeni właśnie w bardzo wygodnym fotelu albo w jakimś innym ciekawym miejscu. Zapraszam serdecznie. Sponsorem dzisiejszego odcinka są dwa drewniane koty, a ja zapraszam Was jeszcze przed materiałem do subskrypcji kanału, lajkowania filmiku oraz udostępniania go dla jak najszerszego grona zmagającego się z trądzikiem. Zapraszam. Ze względu na ograniczenia czasowe, nie wiekowe, spokojnie, będziemy się skupiać na bardzo podstawowych mechanizmach, jakie biorą udział w powstawaniu trądziku. Także wyróżniamy sobie cztery takie podstawowe grupy. Okej, halo, halo, poproszę zbliżenie. Wow, nie aż takie, ale okej, dobra, troszeczkę w tył. Idealnie, dobra. Proszę bardzo. Zwiększona androgenizacja, zwiększona produkcja androgenów, czy też dostępność androgenów. Drugim czynnikiem jest w tym wypadku nadprodukcja sebum ze strony androgenów, jedno z drugiego wynika. A trzecim takim powodem jest nadmierna kolonizacja Propionibacterium acnes w wyniku dostępu pożywek stanowiących surowiec do wzrostu Propionibacterium acnes. No i ostatnim takim patomechanizmem jest w tym wypadku obecność metabolitów zapalnych, na przykład z zanieczyszczonej żywności, z zanieczyszczonych suplementów i tym podobnych. Okej, ale dobra, mamy za sobą patomechanizmy. Teraz sześć porad, jak się uporać z tym całym trądzikiem i z cerą trądzikową.
Later.
Także pierwszą poradą, o jakiej warto wspomnieć, jest w tym wypadku indeks glikemiczny potraw. Z tego względu, że wysoki indeks glikemiczny potraw będzie nam zwiększał dostępność androgenów, tak, poprzez mediację ze strony insulinopodobnego czynnika wzrostu, warto zadbać o to, żeby nasz indeks glikemiczny był średni slash niski. Tak? Można by powiedzieć, że dieta antytrądzikowa powinna zakładać pewne założenia systemu diety pod insulinooporność, tak? Czyli w tym wypadku zamiast przygotowywać ryż, zróbcie go raczej na sypko, bądź też al dente, czyli leciutko niedogotowany względem tego, jaka jest instrukcja na opakowaniu. Idąc tematem od razu indeksu glikemicznego, czy też dostępności androgenów, warto wspomnieć o nabiale. Nabiał, jak się okazuje, bardzo często może się przyczyniać do pogorszenia objawów ze strony trądziku i cery trądzikowej. A to dlatego, że rządzi się on podobnymi mechanizmami, jak w tym wypadku indeks glikemiczny węglowodanów łatwo przyswajalnych. Chodzi mi tutaj również o zwiększoną dostępność androgenów poprzez zmniejszoną ekspresję w tym wypadku białka wiążącego nam hormony płciowe, a więc S H B G, oraz mniejszą dostępność białka wiążącego insulinopodobny czynnik wzrostu, tak zwane I G F B P trzy, przez co nadmierna podaż nabiału, mleko, twarogi, serki wiejskie może również przyczynić się do pogorszenia naszej cery trądzikowej, objawów czy też samopoczucia ze względu na na przykład nieskuteczność podejmowanych terapii żywieniowych. Trzecią poradą, którą warto wziąć sobie do serca, jest w tym wypadku stabilizacja hormonów. Ze względu na to, że bardzo często przyczyniają się do tego takie zaburzenia jak dominacja estrogenowa w tym wypadku, nadmierna androgenizacja wynikająca chociażby z P C O S-a bądź też właśnie z insulinooporności.
No i ostatnim takim czynnikiem jest oczywiście sama nadmierna ilość insuliny, tak? Z czego w tym wypadku wysoki poziom androgenów będzie wynikał gdzieś tam z oporności na wspomnianą insulinę. Bardzo często dieta o niskim indeksie glikemicznym, nisko przetworzona, z jakościowymi produktami żywnościowymi bardzo często będzie tutaj przyczyniała się do regulacji tych hormonów, także warto sobie wziąć do serca przede wszystkim pierwszą i drugą radę, bo one będą też oddziaływać na to, co się będzie działo w hormonach. Czwarta porada, jaką mam Wam do zaanonsowania, jest w tym wypadku stosunek omega trzy omega sześć. Jest to bardzo ważne z tego względu, że większość produktów mięsnych, w tym wypadku zwierzęcych, szczególnie tych tłustych bardziej, będzie zawierało zwiększoną ilość kwasów tłuszczowych omega sześć. Dzieje się tak ze względu na to, że zwierzęta są karmione takimi, a nie innymi paszami, zawierającymi bardzo często właśnie kwasy tłuszczowe omega sześć. W tym wypadku warto zadbać o odpowiednią podaż kwasów tłuszczowych omega trzy w postaci czy to zwiększonej ilości tłustych ryb w tygodniu, bądź też zaopatrzenie się w odpowiedni suplement kwasów tłuszczowych omega trzy. Osobiście proponuję i jedno, i drugie rozwiązanie, z tego względu, że jakość ryb w dzisiejszych czasach też jest, powiedzmy, taka, taka dosyć niekoniecznie wiarygodna i warto wziąć to pod taki znak zapytania. A także bezpieczniej byłoby czasem załatwić sobie po prostu solidny suplement kwasów tłuszczowych omega trzy przebadany. Piątą poradą, jaka przyczyni się do redukcji objawów ze strony trądziku, będzie wyrównanie niedoborów żywieniowych. W tym wypadku bardzo często ze strony cynku oraz selenu. Są to dwie takie komponenty, które będą nam zmniejszały aktywność aromatazy, a więc enzymu przekształcającego nam wolną pulę testosteronu do estradiolu, przez co w tym wypadku um, zaobserwujemy zmniejszoną keratynizację, zmniejszone nabudowywanie się tego naskórka, przez co będziemy mieli lepsze odprowadzanie sebum, co przyczyni się w tym wypadku do zmniejszenia dostępności pożywki dla Propionibacterium acnes. Stosowanie probiotyków. Szczególnie probiotyki z rodzaju Enterococcus faecalis, Lactobacillus acidophilus, w tym wypadku drugi, Lactobacillus reuteri oraz Bifidobacterium longum bardzo skutecznie przyczyniają się w tym wypadku do redukcji objawów trądziku. Z tego względu, że konkurują o miejsce w ekosystemie właśnie z tą bakterią. No i cóż, no niestety zbliżamy się do końca materiału. To jest tyle, jeśli chodzi o przekaz informacji w takiej pigułce, jeśli chodzi w tym wypadku o trądzik. Mam nadzieję, że materiał się spodobał. Zachęcam też do subskrypcji kanału, lajkowania tego materiału oraz udostępniania tego filmiku dla większej publiki i widzimy się w kolejnych materiałach. Do zobaczenia.